Dzień dobry. Dzisiaj byłem na rozprawie w sprawie odwołania od wyroku yy, tysiąca złotych za próbę wejścia na teren dzierżawiony. Dokładnie brzmiało to, że drugiego lipca o godzinie chyba dwudziestej pierwszej trzydzieści krzykami, wyzwiskami próbowałem wejść na teren dzierżawiony, ogrodzony, należący do Ewy Zezulak i tym zakłóciłem spokój i ciszę pani Ewy Zezulak. Do tego dołączyłem dzisiaj w sądzie wniosek dowodowy w postaci ksiąg wieczystych, w postaci yy, pism ze starostwa, z gminy, potwierdzających, że taki teren należący do Skarbu Państwa nie istnieje. Sędzina oczywiście odrzuciła te wnioski yy, dowodowe, uzasadniając, że po prostu ona nie jest od tego, żeby rozstrzygać takie spory, ale ja nie wnosiłem o rozstrzygnięcie takiego sporu. Ja po prostu dałem papier potwierdzający, że nie ma tutaj takiego terenu, że jak mogłem krzykami, wyzwiskami próbować wejść na dzierżawiony teren, skoro na Kusiaka dziewiętnaście takiego terenu nie było, nie ma i nie będzie, bo to jest teren należący do gminy i dwóch współwłaścicieli. Ale pani sędzia dalej się upierała, że ona nie jest od tego. I teraz jeszcze chciałbym dodać, że sędzina, nie pamiętam nazwiska, ja nie chcę przekręcić, gdzieś tam mam na wyroku, wydała wyrok, gdzie uznaje za winną moją partnerkę i dostaje partnerka pięćset pięćdziesiąt złotych za bezpodstawne wezwanie policji. Oczywiście na wniosek pani Woluk, która dzisiaj też była oskarżycielem po posiłkowym, i teraz partnerka od tego wyroku została uniewinniona. Trzech policjantów nie było w stanie, bo oni byli świadkami, udowodnić winy partnerce. To już zastanówmy się, jaki to był wyrok tej pani sędziny, która mnie dzisiaj, jeżeli nie potrafi trzech policjantów udowodnić winy partnerce na wniosek pani Iwony Woluk, to już daje do myślenia, że tutaj coś jest, jest tak, nie tak. Ci policjanci nie zostali do tej pory yy, pociągnięci do odpowiedzialności, bo nie dopełnili swoich obowiązków, bo w chwili, gdy partnerka została za te bezpodstawne wezwanie policji yy, uniewinniona, czyli powinni przesłać papierki do prokuratury i ona powinna wyciągnąć konsekwencje za niedopełnienie obowiązków. Dodajmy do tego jeszcze, że Wrócę do tej sprawy, że po prostu skoro ja daję dokument, yy, który mówi, że nie ma tu terenu do skarbu, należącego do Skarbu Państwa, to pani sędzia nie musi rozstrzygać tego, bo to nie trzeba rozstrzygać. Są księgi wieczyste, chyba że sędzia twierdzi, że po prostu mogą być sfałszowane. Ale pisma od starostwy chyba nie, albo z gminy, która potwierdza to samo. Czyli jeżeli dowodem w sprawie y, mojej może być fałszywa umowa dzierżawy, podbita, że jest zgodna z autentycznością przez panią Woluk, czyli dowodem potwierdzającym, że nie było dzierżawy, mogą być księgi wieczyste i sędzia powinien przyjąć mój wniosek dowodowy i nie wystąpiłbym z wnioskiem o wyłączenie sędziego. Sędzia został wyłączony i sprawa będzie dwudziestego ósmego września o godzinie dwunastej trzydzieści. Chciałbym podziękować jeszcze świadkom, którzy kłamali, oczerniali mnie, mówili, że wyzywam, że tam do bicia. Trzeba było nagrać takie zajście, jeżeli istniało. Przecież wy nagrywacie wszystko, ale nie mogliście nagrać? No udowodnijcie przed sądem, nagrajcie. Albo jak macie nagrany taki film, to proszę o udostępnienie go na Facebooku. Bo ja mam dużo rzeczy, które mogę udostępnić, zwłaszcza o dzieciach pani Ewy Zezula, gdzie grożą mi, wyzywają mnie. To są ludzie właśnie, którzy powinni być ukarani. I działamy dalej. Nie poddajemy się, tak jak mówiłem. Ja nigdy, ja nie wiem, co to znaczy słowo poddać się i dlatego będę pisał wszędzie po prostu. Dzisiaj trafiły pisma do gminy w sprawie tam niezgodności, przekroczenia uprawnień, bo pani, która jest właścicielą lokalu numer cztery, jak mogła udostępnić tutaj tą posesję bezpłatnie na zagospodarowanie dla pani Ewy, jak po prostu w okresie tym jeszcze nie była właścicielem, bo od września dwa tysiące dwudziestego drugiego była właścicielem. Dziękuję i nie zawracam więcej głowy, bo dzisiaj też mam trochę spraw do załatwienia. Dziękuję i do widzenia.